Dzień dobry bardzo, witam Państwa serdecznie we vlogu pod tytułem <laughs> Vlog ogarnieniowy. Dzisiaj, słuchajcie, będziemy robić rzeczy, będziemy sadzić kwiatki, będziemy myć terierka, będziemy robić paznokcie, wstawiać pranie, będzie się po prostu działo życie. Zanim to, muszę zabrać kubek po kawie, bo właśnie się już tutaj turbo doładowałam, wypiłam sobie kawkę, puste niestety. E, idę wstawić pranie, jest upał, powiedziałabym, że pogoda jest przepiękna, ale generalnie jest upał, więc myślę, że to pranie będzie mi pięknie schło. Mm, może nawet nie będę używać suszarki, zobaczymy. Także wstawiam prania, bo trochę mi się tego nazbierało. E, później przesadzę rośliny, umyję terierka i paznokcie, a na końcu będę robić właśnie nowe manikiury, także idę do pralki. Tutaj chciałam Wam kogoś pokazać, kogoś pięknego. Ktoś, y, kto po prostu jest przejawem piękności światowej. Prawda? Ale nie pokazuj mi tutaj tego, tylko twarz. Nie. A jeszcze Wam coś pokażę. Sta- dzień, dzień dobry, mam pogniecioną koszulkę, tak. Stało się to, na co długo czekałam. Otóż strelicja nareszcie rozłożyła listka. Zobaczcie, on jest, ten co prawda też jest duży, ale mam wrażenie, że ten będzie największy, jest przepiękny, jaśniutki. Może nawet troszeczkę obrócę ją w tę stronę, żeby tego listka widzieć. No jest przepiękny, także dla mnie to jest naprawdę ważne osiągnięcie ogrodnicze. Już jak jesteśmy w sumie przy osiągnięciach ogrodniczych, pokażę wam balkon, bo tutaj mamy, o, zobaczcie, co mój szczypiorek wariat zrobił. Coś tu mu się wybiło, ale nie w tę stronę, w którą trzeba, więc chyba będzie mu trzeba pomóc, ale to już poza kamerą. Tutaj mam dwa pomidorki, <laughs> których Krzysiek zapomniał podlać. Tutaj mam pomidorka koktajlowego, moja truskawka. Nie wiem, średnio jestem z niej zadowolona, ale dalej. Trawka dla kota, pomidor koktajlowy, przepiękna lawenda. E, tutaj te dzwonki i ta roślinka. Muszę w ogóle też umyć balkon, bo powiem Wam, że tych pyłków jest mnóstwo, no ale zobaczcie, całkiem zielono u mnie na tym balkonie, nie? Fajnie. No i tam wypadałoby w końcu schować wałek po sypialni. Ładnie. Rozpakowuję, słuchajcie, ten zapach, który kupiłam w Biedronce. Ciężko mi idzie w ogóle. Zawsze obdzieram papierek dookoła tutaj, a później mam problem.
No i tak to się kończy.
Pazurki, użyj pazurków.
Ale chcę, nie chcę pazurków używać, żeby się nie połamały przed... No i widzicie, chciałam wam pokazać, pokazać, opowiedzieć, czy to ładny zapach, ale na razie mam problem, żeby się do niego dorwać. No nie śmiej się, Krzysiek, loża szyderców, leży pies obok Krzyśka.
No też, le, leży widelczyk tutaj, wyżwij sobie.
Leży pies obok Krzyśka i się ze mnie wyśmiewają.
Mariusz się nie śmieje.
O, faktycznie, był to jakiś sposób. Już wam powiem, ale wydaje mi się, że ja miałam ten zapach. Ta, taki był. I uwaga, już wam mówię. Poczekajcie. Mysiek, to nie dla pieska przecież. No przecież to jakie to... O Jezu. I co, podoba ci się? Teraz ja chcę. Uuu, ale on już u nas był. Fajny, słodki, mdły. <laughs> Jak ktoś lubi świeże zapachy, to nie jest zapach dla niego, ale dla nas będzie idealny, prawda? Podoba ci się sandalwood? Ty lubisz każde drzewo, ja wiem. No, także idziemy, idziemy zamontować. Tutaj jest też kocimiętka. Wszyscy mi pomagają.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Dobra, posprzątałam trochę na balkonie. Tutaj mamy te moje kwiatki, lawendę i pomidorki. I tutaj mamy, powiedzmy, kącik warzywno-owocowy. Wyciągnęłam tutaj ten szczypiorek, trzeba go będzie po prostu obciąć e, i umyć, no bo on rósł w ziemi, wbrew prawu grawitacji. Ale tutaj będą wychodziły nowe tutaj, gdzieś tutaj pod spodem jeszcze widziałam. No i mamy dwa krzaczki mięty z tabliczką, proszę bardzo, posadzone w jednej doniczce. I one są na takim podwyższeniu, na takiej doniczce. Tutaj mamy posadzoną bazylię, proszę bardzo, super wygląda. Te pomidory... <gasps> Boże, ja nie widziałam wcześniej. Czy wy to widzicie? Boże, mam pierwsze plony. O Boże, jaki duży pomidor. Muszę zaraz Krzyśka zawołać. Więc tu są moje pomidorki. Tam jest ta truskawka, z której jestem średnio zadowolona. Każdy ponoć tak ją chwalił. Będę obrywać niedługo te truskawki. Natomiast ona cały czas mdleje. Tutaj mamy jeszcze jednego pomidorka. I tutaj jest trawa dla kiciusi. Także taki mój balkon.
No, wycieramy się tutaj.
Wycieramy się.
No, wycieramy się tu, myszek. Tu wycieramy się, tak? Super, no.
Tak.
Tak, wycieramy się. Super się wycierasz. Ty to jesteś po prostu sam wszystko sobie robisz, tak? Dziwne jakieś dzisiaj wycieranie. No, wycieramy się, wycieramy. Tak, super się wycieramy. Super się wycierasz, ale pięknie, super się wycierasz. Ile ty tego futra masz, co my?
No, ja na rękach mam pół psa.
Ja też. Drugie pół. Super, no wycieraj się, wycieraj. Pięknie się wycierasz. Nikt tak się nie wyciera jak ty. Super. Może nie na podłogę, ale w ręcznik to się wytrzesz. Super. Super, myszek. A ja słuchajcie, zrobię sobie tę kawę Fucking Delicious, nie, Fucking Energy Coffee All Nutrition. Ja mam o smaku czekoladowym i powiem wam, zrobię sobie w takiej wysokiej szklance i powiem wam, że tak, no jest okej, nie jest jakaś szałowa, natomiast jest spoko. Wiem, że też są inne smaki, koleżanka ma karmelowy i on już z kolei ponoć nie jest jakiś taki przepyszny, mm, ale ja chcę sobie zrobić tak, że zaleję, wiecie, gorącą wodą troszeczkę, e, uzupełnię go później, jak się rozpuści, zimną wodą i dodam do tego mleko, taką trochę mrożoną. Dodałabym jeszcze kostki lodu, ale niestety wyżarliśmy wszystkie, <laughs> więc nie dodam. E, ale właśnie zrobię sobie taką kawę i siądę do paznokci. To będzie mój taki relaks dzisiejszy. Dobra, i mleko. Czekajcie. Mamy. O nie, mało mleka mamy. Proszę bardzo, mleko dla uzupełnienia. Myślę, że ona na przykład z mlekiem kokosowym mogłaby być mniam, mniam, mniam. Także proszę bardzo, jest. No i dobra, słuchajcie, tutaj ta czarna rama <laughs> to mój komputer. Tutaj są moje rzeczy, między innymi tutaj są moje rzeczy do paznokci. Mam kawę i mam teraz czas dla siebie. Zostało mi tak naprawdę jeszcze dzisiaj tylko zmienić pościel i zrobić paznokcie. Słuchajcie, te paznokcie mam, dzisiaj jest szesnasty dzień, kiedy je noszę. Odrost gigant, już czuję, że ta budowa, która teraz jest przy tym dużym odroście, zagraża długości, mogłabym sobie zaraz coś połamać, podważyć i tak dalej. Tego nie chcemy, a poza tym <laughs> mam teraz chwilkę, chwilkę, no mam z dwie godziny, e, dlatego że w tygodniu mogłabym nie mieć tyle czasu i zrobiłabym je na odwal się, co rzutuje z kolei na ich trwałości, więc teraz mam taki czas dla siebie, kawa, YouTube i robienie paznokci, więc zdejmę je.
I powiem Wam, że nie wiem jaką, na jaki kolor mam ochotę, dlatego że tak. Z jednej strony zrobiłabym te same, co jest u mnie dość nietypowe, zwłaszcza jeśli chodzi o takie nietypowe kolory. Z drugiej strony zrobiłabym nudziaka, a z trzeciej strony ciągnie mnie do czarnego, a z czwartej strony ciągnie mnie do czerwonego. Bo czerwony chyba miałam najdawniej, e, ale bardzo dobrze nosiło mi się też ostatnie dwa razy chyba czarne paznokcie. No i widzicie, i to są takie przygody, że nigdy nie wiem i e, dopóki ich nie zdejmę i nie zadecyduję o jakimś, to nie będę wiedziała, więc teraz sobie delikatnie, kiedyś ktoś mnie pytał, jak ja robię paznokcie, ja Wam regularnie co jakiś czas pokazuję, jak ja robię paznokcie i opowiadam o tym. Przede wszystkim teraz skracam je, później delikatnie spiłowuję tą taką wierzchnią warstwę, spił-, spiłowuję ten błysk z paznokcia, nie kolor, błysk i później kładę, gdzie wy jesteście? Takie klipsy, które są domknięciem wacika, który jest nasączony acetonem. Trzymam tak piętnaście, około piętnastu minut i wszystko ściągam radełkiem i wtedy wykonuję standardowo hybrydę, opracowuję skórki, wykonuję hybrydę, czyli bazę, dwa razy, najczęściej dwa razy kolor, w sensie dwie warstwy koloru i top. I to tyle, więc zabieram się za robotę i coś tam sobie pooglądam, zobaczę, co dziewczyny stawiły. Dobra, moje paznokcie są gotowe, dość mocne jak na mnie ostatnio. Słuchajcie, to był ten Legendary Red z Semilaka. Mm, spoko wygląda. Ja raz na jakiś czas lubię czerwony, a później pięć razy pod rząd robię nudziaki, a później dziesięć razy pod rząd robię czarny. I tak to u mnie wygląda. O Jezu, co tak jasno? Halo? Aparacje? Coś powiem Wam, że po tej podróży nad morze i po tym moim go zanuraniu w piasku to trochę tak gorzej odcień wygląda. Słuchajcie, ja przychodzę tak w sumie na chwilę, bo musimy sobie coś wyjaśnić. Mm, co jakiś czas mam dziwne komentarze, mm, jakieś, wiecie, analiza mojej osoby, mojego zachowania, wyrywanie z kontekstu zdań, nadinterpretacje. I ja zdaję sobie sprawę z tego, że nagrywając codzienne filmy na YouTubie, my mamy taki skrócony trochę dystans, że wy traktujecie mnie jako swoją koleżankę, co ja, z czego ja się bardzo cieszę i ja bardzo to szanuję. Natomiast musimy zachować pewne granice. Mm.
Ja sobie wiele razy obiecywałam, że ja się z koniem kopać nie będę, bo jeśli ktoś na podstawie jednego filmiku, czy nawet wszystkich moich obejrzanych filmików, twierdzi, że mnie zna jako osobę, no to z całym szacunkiem, ale nie, możecie znać moje niektóre zachowania, możecie znać moje preferencje co do śniadań, yy, ale nie znacie mnie, nie wiecie, jaki mam charakter, wiecie tylko to, co ja mówię, albo możecie coś wnioskować po moim zachowaniu, co też nie zawsze jest zgodne z prawdą. Albo to, że ja coś mówię, to nie znaczy, że za jakiś czas się nie zmieni i na przykład mówiłam Wam o tym wielokrotnie, że na przykład nie lubię, jak mnie ktoś rozlicza i to wszystko jest prawda. I musimy sobie coś wyjaśnić. Ja nie pozwolę sobie wchodzić na głowę, bo to jest mój kanał i jeśli moja osoba kogoś drażni, to naprawdę niech się nie biczuje, nie wchodzi tutaj, bo ja naprawdę uważam, że mam tutaj super społeczność, mam dla kogo nagrywać i ja nie porzucę swojego kanału, czy nie zmienię swojego charakteru, bo komuś się coś nie podoba. Ja nie jestem chorągiewką, która, wiecie, wieje tak jak zawieje wiatr. Nie ze mną te numery i tak jak powiedziałam, ja sobie na głowę wejść nie potrafię. Był taki czas, że prowadziłam dyskusję, nawet może nie to, że próbowałam komuś coś udowodnić, tylko wyjaśnić, że wcale tak nie jest, że ktoś się może mylić. Ale wiecie co? Skończyłam z tym. Kasuję takie komentarze od dzisiaj, uroczyście Wam obiecuję, że kasuję takie komentarze, dlatego że ja tracę na to energię, a mogłabym odpisać kilku innym osobom, zamiast użerać się z jedną, która jest, wiecie, znawcą, znawcą wszystkich tematów. Dzień dobry. Eee, dzień dobry, Krzysiek grzeje obiad. E, więc od razu dzisiaj Wam mówię, że jakby jeśli ktoś ma jakiś problem do mnie, to niech się ze mną nim nie dzieli. To jest jego problem, ja swoimi problemami też Was nie obarczam. E, I po prostu polecam odsubskrybować, czy nawet jeśli nie subskrybujecie, nie oglądać mojego kanału, bo ja mam trzydzieści już powiedzmy parę lat i ja nie zmienię swojego charakteru, dlatego że ktoś mnie ocenia na podstawie kilku filmów. E, umówmy się, widzicie na YouTubie, ile procent mojego życia widać na YouTubie i mojej osoby, jakbyś ty ocenił? O tak może zapytam.
Pięć?
Pięć? Aż tak mało?
Przecież ja, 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 ja ciebie do końca nie znam, a jestem z tobą cztery lata na, na co dzień.
Myślałam, że powiesz na dobre i na złe. No ale jeśli chodzi o moje życie, ile na YouTubie pokazuję versus tego... Versus tego, ile jest.
Nie no, może tak z dziesięć, piętnaście.
I to mówi, słuchajcie, osoba, która mnie zna. Która naprawdę mnie zna, że ja mogę o nim powiedzieć, że mnie zna. Więc błagam. Błagam o zaprzestanie nadinterpretacji, bo są totalnie zbędne. Ja bym powiedziała, że pokazuję na YouTubie swojego życia jakieś trzydzieści procent. Pokazuję Wam ubrania, pokazuję Wam kosmetyki, kuchnię. Często razem gotujemy, pokazuję Wam <laughs> zwierzaki. Mówię o jakichś swoich przemyśleniach. Natomiast umówmy się, nie znacie mojej osoby. Gwarantuję Wam, Że... I to myślę, że jest tak z każdym twórcą, że możecie mieć jakieś wyobrażenie o danej osobie, a jakbyście poznali taką osobę w życiu codziennym, totalnie to by się miało nijak e, do rzeczywistości. Więc ja tylko... Co?
No tak jest.
No tak jest, no tak jest. Więc ja...
Ja, ja kiedyś byłem gburem przecież.
A, no właśnie, tak, to też... U...
Chyba już przeszło w sumie.
Ale to chyba też u mnie na kanale było, nie?
Tak.
Kiedyś ktoś, słuchajcie, Krzyśka yy, uciążliwie na moim kanale nazywał gburem. I to wszyscy znajomi, przecież Aga z tego się tak śmiała, że akurat Krzyśka nazwać gburem, to wiecie, to tak jak mnie, osobą, która się przejmuje, o.
Ale w sumie... Ale w sumie ktoś kiedyś mi bliski powiedział, że mam kij w dupie, więc...
No, nawet wiemy dlaczego. <laughs> Yy, więc naprawdę to nie jest tak, że jak widzicie tutaj życie codzienne, to jest moje całe życie. I ja, tak jak mówię, proszę o zaprzestanie oceny i analizy mojej osoby i też innych twórców, bo wam to totalnie nic nie da. I wy się frustrujecie i wylewając swoje takie, wiecie, żale, też wkurzacie kogoś, bo to nie jest miłe to czytać. Co od razu powiem, co nie równa się z tym, że ja się tym przejmuję. Tak jak teraz będzie, że jestem infantylna, bo tak jak macham tutaj, to tak patrzę na ten kolor paznokci i w sumie, kurde, zadowolona jestem, że go zrobiłam. Fajnie wygląda i ja też nie mam jakoś mega opalonej skóry teraz, ale myślę, że widzę potencjał, że do opalonej skóry... Nie no, trochę mam. Do opalonej skóry też by fajnie wyglądał. A, dobra, stoicie właśnie na lakierach. I to jest Legendary Red, a mój ulubiony... Nie, muszę, muszę, słuchajcie, to wyciągnąć, żeby was nie wprowadzić w błąd. Bo ja teraz mam... Gdzie ty jesteś? Ja mam teraz Legendary Red, a mój ulubiony, moja ulubiona czerwień ever, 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 to jest Intense... O, Intense Red Semilaca. To jest dużo głębszy, dużo ciemniejszy odcień. Mm, natomiast no ten mam, kiedyś go bardzo dużo osób chwaliło, kupiłam. Szału nie ma, bo to jest taka niedojrzała czerwień i czasami prześwitują końcówki. Teraz o dziwo mi jakoś nie prześwitują, pewnie w tym świetle po prostu tego nie widać. Mm, ale nie jest jakaś moja ulubiona czerwień. Ona jest taka niedojrzała, ostra, jest ładna, ale to nie jest taka, wiecie, typowo moja czerwień. Natomiast jeśli poszukujecie, no to proszę, tak to wygląda.
Ja tego nie wiedziałem o tobie, że to nie jest twoja ulubiona czerwień.
Widzisz? Widzisz? A czy mi się wydaje, czy ty mi kiedyś kupiłeś czerwony lakier z Semilaca?
Co, ja?
No, nie było czegoś takiego?
Albo nie pamiętam, albo to nie byłem ja.
Właśnie ja też nie wiem, czy nie pamiętasz, czy to nie byłeś ty, ale słuchajcie, dzisiaj mi się, <laughs> dzisiaj mi się śniło.
Nie wiem, czy ja kiedykolwiek coś z Semi... W ogóle gdzie, nie wiem, gdzie jest Semilac, więc...
To może nie ty. Albo mi się śniło. A dzisiaj, słuchajcie, mi się śniło przez całą noc. Jechałam samochodem do Chorwacji.
Całą, całą noc, słuchajcie, jechałam i ja mam wrażenie, że ja dalej jadę. Ja dalej jestem w podróży.
Jest jazda.
Jest jazda, bez trzymanki. Dobra, kończę, bo już y, słyszę, że się obiad podgrzał, także w ogóle bardzo fajnie, podoba mi się ten busz gąszcz. W ogóle to wiesz, to w sumie to to awokado twoje dodaje takiej gąszczowości tutaj.
No bo moja awokado jest super.
I zaraz będzie, że jesteś zadufany w sobie, hello! No, także bardzo, no tak, bardzo podoba mi się ta dżungla tutaj.
No, a nie?
Dobra, idę jeść. Dzisiaj jest polski obiad, pulpeciki, ziemniaczki młode i sałata ze szczypiorkiem, koperkiem i nie wiem czym jeszcze, także...
Jak nie wiesz? Sama mówiłaś dokładnie co, co tam rzucić.
O, i kiedyś ktoś pytał jeszcze o nagłośnienie. Była prośba o to, żeby nagłośnić Krzyśka. Widzicie, jak to wygląda. On jest odważny, jak jest gdzieś daleko i pyskuje z daleka. I ja albo muszę to powtarzać, albo mi piszecie, że nie słyszycie.
Tak samo te, jak te dziewczyny, co komentują ci na YouTubie.
To pewnie, to pewnie będzie słychać. Dobra, idę, słuchajcie, bo wypiłam trzy kawy i jestem taka... Ta kawa, ta All Nutrition jest... No nie jest najpyszniejsza, ale... Rzeczy z listy odhaczone, wszystkie co do jednej, pozostaje mi tylko przygotować posiłki na jutro do pracy. Natomiast wam, z wami się już będę żegnać. Mam położony <laughs> peeling na skórę głowy, może dlatego tak śmiesznie trochę wyglądam, jakbym miała mega przetłuszcz. Dzisiaj też wypada dzień włosingu, co za tym idzie. Teraz peeling z Only Bio, pokazywałam wam go wielokrotnie, enzymatyczny, trzymam go kilka minut.
Później lecę pod prysznic, myję głowę, raz spłukuję, drugi, <laughs> trzymam pianę pięć minut i później mm, odżywka na włosy, rozczesuję włosy pod prysznicem na tej odżywce, żeby ona miała czas, wiecie, wchłonąć się, wnikać we włosy. Rozczesuję włosy pod, yy, do ręcznika, później spryskuję taką tą mgiełką z Gliskura. <laughs> Potem z kolei używam cementu termicznego, suszę i gotowe. Na kilka dni gotowe włosy, że tak powiem, z głowy. Albo lepiej nie, dziwnie to brzmi. Um, także przede mną jeszcze włosing, chcę zrobić szczotkowanie ciała, tak jak mówiłam, muszę sobie zrobić posiłki na jutro do pracy, plus jeszcze ogarnąć jakieś ubranie, wiecie, naszykować się po prostu do pracy. Więc nie przedłużam już. To był dość długi i intensywny dzień, <laughs> także kończę na dzisiaj. Mam nadzieję, że taki vlog przypadł Wam do gustu. Zostawcie mi kciuka w górę, jeśli lubicie takie dni ogarnieniowe. Ja dostaję od Was feedback, po którym śmiem twierdzić, że takie vlogi domowe przypadają, przypadają, <laughs> lubicie najbardziej, o tak powiem. Dobra, nie przedłużam już. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie już bardzo, bardzo, bardzo niedługo. Życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się już na dniach. Pa!